Okej, neutralna rola. Dobrze! Lubię to. Arsonista, bardzo mi się to podoba. Superancko, jestem arsonistą, więc będziemy dozować sobie po kolei. E, no i dostaniemy za to, będziemy mogli sobie zabijać normalnie ludzi. Zajebista opcja. Arsonista jest teraz mega O P. Bardzo mi się to podoba. Okej, zadozowaliśmy sobie osobę jakąś. I mogę teraz w losowym... Okej, Karigoda zginął. W losowym momencie, kiedy będzie mi się chciało kliknąć Ignite.
Karigoda zginął dwa razy prawdopodobnie, bo był Time Lord.
Okej. A dwa razy zginął?
I- No tak się domyślam, no bo jak był Time Lord, no to prawdopodobnie dwa razy zginął.
Kurde.
E, Quitek, powiedz mi, e,
A gdzie jest kill w ogóle?
jakby...
No właśnie.
Ja się nie śpieszyłem robiąc tego questa, naprawdę się nie śpieszyłem, a ty tam byłeś przede mną.
Bo źle zrobiłem tego taska,
Ale ja z nim byłam do końca i on nic nie zrobił.
No właśnie.
E, dobra, ogólnie tak, w po, prawej, po prawej stronie w labie byłem ja, była Wixa, e, był chyba Amongo.
Też, też byłem, no.
I był też A T M.
W labie?
W labie, no.
Jeszcze byłem tam ja i Klapek.
Ja też byłem w labie teoretycznie, więc wiesz...
A, czyli gdzie jest to ciało?
Połowa...
Na wejściu do laba.
A, na wejściu do laba. No to ogólnie ja...
Ja, zrobiłem lodzika, słuchaj, z, z, zrobiłem lodzika przed labem, e, przy paliwku, pobiegłem od, odkliknąć, wtedy był Time Lord, e, wróciłem i na wejściu jest ciało.
Mhm. No to ogólnie kwestia jest taka, że...
e, Karigody. I, no, Śmierdzi mi Quitek, który tam po prostu tak długo siedział na tym lodziku, że ja zdążyłem odbiec, a on jeszcze się nie ruszył.
No.
No bo źle zrobiłem tego taska po prostu.
Mi, mi śmierdzi Amongo, który... No nie widziałem go, żeby biegał w głąb, tylko możliwe, że wychodził z tego laba.
ja, Ja nie, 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 ja cały czas byłem przy tej temperaturce ujemnej.
No bo to dziwne.
On był, ja On był tam, był
I tam też Junior był i ja go wtedy straciłem z oczu i właśnie wtedy on
No to tyle czasu?
On był tam, Amongo, nie ruszył się.
na dół.
Okej.
Bo jak czas, to...
Luna, Luna, gdzie teraz jesteś?
Znaczy, wiesz co, nie mogłeś mnie stracić z oczu, bo w momencie, kiedy ja już biegłem do laba na odkliknięcie, to już nie było, to już było włączone światło, więc jak mnie straciłeś z oczu?
Co? Nie było.
Skoro stałeś przy temperaturce i mówisz, że straciłeś mnie z oczu, a ja pobiegłem lewą stroną tylko po to, żeby odkliknąć przycisk, nie widziałem nikogo w labie, bo były już wyłączone światła, więc jakim cudem ci, mnie, mnie straciłeś z oczu?
No. No bo byłeś przy temperaturce i przy tym guziku.
Nie byłem przy temperaturce, byłem przy guziku, nie byłem przy temperaturce.
byłeś. Byłeś, Byłeś przy tym i potem straciłem cię z oczu jak ten.
nie robiłem
No to Junior zaczynasz coś kręcić tutaj.
Ja nie wiem, czy ty, a mogę nie zaczynasz kręcić przypadkiem.
Nie no, Amongo był tam, Amongo był tam.
No właśnie, kurczę, mi... A, A T M też można go clearować, bo też mógł kurde walnąć
nie, nie, Junior coś kręci
Ja bym to
tam.
No ja- ja-
zeskipował, tylko po prostu powiem wam tak, no to jest bardzo susy ze strony Amongo jakby.
Z twojej strony też sus, no.
No, a dla mnie to też jest sus, że jeśli jest Amongo, to kurczę raczej drugim jest
Nie, z mojej strony nie, bo jest
Mówię wam, że to nie Amongo.
A T M.
Ja cały czas byłem tam na tej temperaturce, no.
na głosowanie.
No dobra, idźmy zrobić te światła. Oho, to się zaś... <laughs> No Jezusku, no cały czas otwierają, zamykają, no. Dobra, czternaście sekund. Mm, zaraz sobie kogoś zdołzujemy na luzie. Spoko, spoko. Mhm. Dobra. Szybki dołzik, idealnie, bardzo mi się to podobuje. Już dwie osoby zdołzowane. Okej, przed sekundą A T M był z y, Vexim.
I Kietkiem i Eybim.
Nie no, ja przebiegłem na prawą.
Ale Mi chodzi o to, że...
Chciałbym zrobić tylko szybkie nawrócenie do poprzedniej rundy, jeżeli możecie.
Mhm.
Amongo, kłamiesz, że stałem przy temperaturze, ponieważ właśnie dopiero teraz ją zrobiłem. Dziękuję.
Nie, no to ja cię widziałem
Dobra, no to Quitek, Quitek o co chodzi?
Światłach przez chwilę.
Quitek, co się tam stało?
To, że ja zrobiłem sobie kółko tam wokół tego budynku na środku i patrzę i A T M i nagle pada.
mhm.
Czyli Poisoner jest.
Poisoner, okej.
Okay.
Ej, czemu stałeś na kamerach, a nie świeciły się?
Ja tylko to. Przez chwilę stałem, tylko przeklikałem.
Ale się w ogóle nie świeciły.
Nie no, świeciły się, byłem na kamerach przez chwilę, no.
świeciły,
Widziałem wpadkę chyba, że stała chyba przy downloadzie, przy Vitalsach, coś w tym stylu.
Ja robiłam przekręcenie karty.
Okay.
A, no to, ale no byłaś przy Vitalsach, no widziałem na pewno ten.
ale też Sprawdziłam na chwilę,
no. Tak tylko przeklikałem te kamery i wybiegłem od razu. No i widziałem e, tylko A T M a i z, e, biegnącego z Vexim.
Ja się z tobą, I B, minąłem.
No ja już jestem już na wejściu do laba, no wchodzę do laba praktycznie.
Ja się minąłem z tobą w elektryku.
No w elektryku, tak.
ja schodziłem w dół, a ty wchodziłeś w prawo.
Nie, ja z kamer biegłem na prawą stronę, no tak, no.
Tak, a ja biegłem w dół, do dwa.
Ale biegłeś z A T M-em.
Nie, A T M biegł w drugą stronę. Minąłem najpierw Kietka, a potem A T M, a A T M biegł Na prawo.
Nie, no. Co ty mówisz?
No wybiegał z elektryka, tak samo jak ty i tak samo jak Kietek, a ja biegłem do dwa. W przeciwne kierunki.
Mm, a kto tam jeszcze był na tych światłach?
No ja, ty, Kietek, A T M.
Czyli nikogo więcej tam nie było.
No ale wydaje mi się, że to może być super na przykład, który tak szybko przebiegł.
No też może być super, no.
Może, ale to jest Poisoner, no. Nie ma nic innego.
Mi jedna osoba za poprzednią rundę.
Nie, no jest super albo Poisoner.
No albo to, albo to, bo nie ma.
Ale nie chcę jej niszczyć.
No mów, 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 no mów.
znaczy, No, w pierwszej rundzie staliśmy ja, Luna i Karigoda razem na samym początku.
No do kogo?
No ja pobiegłem na światła, no i tak jakoś niefartownie się złożyło, że Karigoda nie żyje.
Hmm.
Hmm.
Ja Bo mnie wtedy timelapse cofnął.
Ale nie wiem. Nie wiem.
No nie
może, może to nie być Luna.
Mm, no dobra.
Skip jest?
Spokojnie, dwie osoby dopiero nie żyją.
Tak, jest skip.
Dobra, dobra.
Ale potężny słab.
Znaczy dopiero dwa kile poszły, także no, mamy jeszcze trochę czasu, nie?
No ta.
Ale no...
Na tyle osób może, może ustawię trzeciego impostora w sumie, bo na trzynaście osób to trochę kurczę, dwóch
już mamy paru podejrzanych,
Nie wiem,
Ale to
impostorów mało.
było zbyt dużej tej.
jest też glitch przecież, nie? Jeszcze
Tak, jest, jak jest trzech zabójców, jest wystarczająco.
Tak. Arsonista.
To ustawię może glitcha na sto procent.
Nie, nie ustawiaj na sto procent, no, nie na
Może nie.
Nie, nie
sto procent.
No dobra.
ustawiaj, nie, niech będzie na zapytanie.
Mm, okej. Lecimy dalej dołzować.
Zawsze jest jedna zabijająca, pamiętaj.
No to w sumie prawda. O, zginęła wpadka. Idziemy sobie... Oho, nie zdążyłem dołznąć niestety.
To jest.
Dobra, co się działo? Co się dzieje?
Już, już, już. Dobra, byłem tak. Ja, yy, wpadka Quitek i jeszcze jedna osoba z nami była.
No ja jeszcze jestem w labie.
W labie ja byłam też wcześniej, biegałam tam, na skanie stoję teraz.
Tak.
Ja widziałem, ja byłem na Witalsach jakieś pięć sekund temu i widziałem, że ona już nie żyła.
A Quitka coś wi- a, czekaj, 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 czekaj.
No.
A Quitka ktoś widział?
Tak.
Tak, Quitek stoi teraz na mnie.
Tak, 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 tak.
Na tobie, czyli?
G B N, jesteśmy w dekontaminacji górnej.
G B N.
Tak, i G- widziałam, że G B N biegł właśnie w stronę
No, chodzili.
Chcieliśmy wejść tam.
dekontaminacji.
No to jeżeli wszyscy, jeżeli wszyscy ten, jeżeli nikogo więcej tam nie było, to znaczy, że faktycznie jest Poisoner i moim zdaniem no Quitek jest Poisonerem.
No. Co?
No w
Jak?
Mhm.
No ja go, susu-
jeśli, jeśli w poprzedniej
Też mi się tak wydaje.
ja go susowałem od pierwszej rundy, więc nie powinno was
rundzie był...
Ale wpadki w ogóle...
Ale gdzie w ogóle wpadka umarła?
Właśnie.
No gdzie umarła?
Ona umarła przy rakietce.
Ale czekaj, to jest niemożliwe, bo jest...
Ale Kietek nie wchodził do rakiety.
No właśnie.
Ale biegliśmy razem.
Ale Poisoner to chyba jest rzeczywiście.
Ale biegliśmy tam razem.
No, oni, jeśli oni
Dobra, ale...
No to nie wiem, ja się, ja nie biegłem z wpadką.
biegli... Poisoner ma pięć sekund chyba od momentu kliknięcia.
Nie.
Tak, pięć sekund.
Ma? Nie, on miał piętnaście czy tam dwadzieścia.
Tak, pięć sekund ma.
Nie, pięć sekund ma.
Nie, pięć sekund.
Nie, ma krótki właśnie.
Więc w tej grupie, którą biegliśmy na początku, musi być morderca.
Ale czekaj.
Czyli gdzie jest teraz Quitek?
Ale
Gdzie jesteś, Quitek?
O, ja byłem przy tych drzwiach...
Oni weszli z G B N-em do dekontaminacji,
Czekaj.
No to, no to
widziałam.
No.
brzmi jak idealne pięć sekund, żeby przebiec właśnie od wejścia do tego, do dekontaminacji.
No ale... Czekaj, ale czekaj, czekaj. To wtedy jakby...
W sumie w gronie mógł dobrze wykorzystać to.
Ale czekaj, A B.
No.
Ej, baby, ale jakby szczerze, jakby ona umarła, sz- powinna wtedy szybciej umrzeć, nic więcej. Ale to nie może być
Luna, a co ty myślisz o tym?
No nie no, w pięciu sekundach.
Ja zdążyłem zrobić rakietkę. Rakietkę robię w jakieś cztery do sześciu sekund, więc... A już ciało leżało, nie padło na i tak tylko leżało, nie?
No ja patrzyłem jakieś pięć sekund temu na Witalsy i na Witalsach ona już nie żyła.
Tylko że, tylko, że w, tym osobą mordującą może być nie tylko Quitek, ale też wszystkie osoby, które razem z nami biegły, tak?
Ej, czekaj, czekaj, kto był... Ej, wiecie co?
Trzeba o tym pamiętać.
Ale byłem jako
Ale, ale pamięta...
Ja.
Ale jeśli A T M zginął...
ostatni wbiegłem, ja nawet nie miałem styczności z wpadką wtedy.
Jeśli A T M zginął od Poisonera, no to jedynie z kim mam styczność to ze mną, z Quitkiem i z Vexim.
Ej, wiecie co, ja mogę powiedzieć tak, że to może być albo Arsonist, albo ten Juggernaut wejść, wiecie?
A, jest, jest na pewno
To jest niemożliwe, bo...
Arsonist
któryś z tych.
Tak, no.
jakby zabił, to by zabił dużo osób, a nie jedną.
Ale Junior, ty wchodziłeś wpadką do rakiety.
Może zabijać po kolei.
No tak, bo ja robiłem rakietkę,
Może zabijać po
No właśnie.
a ona weszła i
jednej osobie.
Wątpię, żeby Junior tak zabił,
Ej, a może szeryf to był?
skończyłem robić i umarła.
wiedząc, że my tam byliśmy.
Ja ja skipuję.
Junior, a może szeryf ona była?
Wątpię, żeby to był szeryf.
Mm. Ona
Jakby, jakby była szeryfem, to
Nie, to nie szeryf.
leżała na Juniorze?
bym nie...
Nie, wpadka by nie zabiła tak.
Nie? Naprawdę? <chuckles>
Ja mam jeszcze swapera.
Ja nic nie zrobiłem.
Mhm.
Dobra. Palimy dalej! Takie z trzy osoby trzeba co najmniej podpalić. No tak kurde, dwie osoby to trochę mało. Bym powiedział. Szkoda, że w tamtej rundzie nie udało się nikogo zdołzować. To trochę sadgie. Dobra. Idźmy już. Aha, ktoś zrobił komsy. Dobra, zadołzowaliśmy sobie jeszcze jedną osobę. A, ktoś naprawił? Okej, ktoś naprawił. Hmm. Spoko, sprawdźmy witalsy. Dobra, czy kogoś jeszcze dołzujemy, czy już walić? Kurde, czuję się, jak, jak jeszcze podpalę jedną osobę, trochę będzie greedy, ale z drugiej, z drugiej strony jestem w stanie to zaakceptować. No trochę greedy, ale no co mogę powiedzieć? Jestem jeszcze w idealnym miejscu, żeby kurde teraz walnąć tego Ignite'a. Cztery, trzy, dwa, jeden. Czemu? Halo? Czemu nie mogę kliknąć? Czy muszę przy nim stać? Halo? Czemu nie mogę ignite'ować? Muszę chyba przy kimś stać, żeby móc zignite'ować. Przy kimś zdołzowanym muszę stać? Serio? O nie, ale sad. Ale wtedy podpalę wtedy odpalam wszystkich? Kurde, no akurat Amongo tu był. Dawaj, dawaj, jakaś osoba zdołzowana. Gdzie jest jakaś osoba? Nie no, nie mogę, teraz nikogo nie znajdę. Nie no, teraz nikogo nie znajdę, no nie wytrzymam.
To jest.
Dobra.
Dobra.
Klapek, czy to jest, czy to jest ciało w labie?
Co to się tam stało w ogóle?
E, w lawie? Nie, nie w lawie.
W labie.
W labie.
Tak, to jest ciało w labie.
W labie, tak, w labie.
To Kujetek. Właśnie stamtąd wybiega.
A.
Eee,
O.
Eee,
Kojetek wybiegał z lewej strony, z świateł.
ja bym powiedział...
Nie, on jest teraz po
Na prawą stronę biegł.
Ja bym powiedział,
prawej. On jest teraz po
No tak, tak, tak.
że coś...
prawej.
Możliwe.
No on biegł na prawo.
Ja bym powiedział, że coś bardzo przeciwnego, bo ja tam widziałem G B N-a.
I wybiegał z laba.
No bo ja właśnie wbiegłem, jak wy wbieg wbiegliśmy na ciało we trójkę, tylko że wy z góry, a ja z dołu.
Nie, i tylko ja z góry wbiegłem.
A tylko Kietek
Nie,
No właśnie, ty
opuszczał
Klapek tam,
wybiegałeś.
teren.
Klapek tam
Ty
Tylko ja z góry wbiegłem.
był.
wybiegałeś w tamtą stronę, a Junior wbiegał z tamtej strony.
Ale bardzo... Ale Delvex bardzo długo siedział w labie, kiedy ja byłem w specimenie.
Klapek przecież tam był jeszcze. Przecież Klapek zreportował ciało, tak? On miał tam nie wbiegać na mnie.
Ale w tej rundzie, że siedziałem w labie?
Nie, ja po prostu...
No, siedziałeś w labie w tej rundzie.
A to tak, bo miałem tam serię zadań.
Mogę wam powiedzieć, Mogę wam powiedzieć, jak to było? To akurat prawda, że Junior wbiegał od góry i ja ogólnie, ja ogólnie zrobiłem sobie, zrobiłem sobie to wybieranie pałąka. No i widzę, że ciało zginęło. I widziałem przez ułamek sekundy ktoś odbiegał w dół. I sobie pobiegłem za nim od razu szybciutko i widzę no G B N. No i wtedy jak już zauważył, że jestem, to on się po prostu zaczął wracać do mnie. No i wróciłem się, żeby zgłosić ciało, a od
Hmm.
No ale to...
góry wbiegał Junior, więc no, więc no jakby to powiedzieć, no dla mnie
No ale to
Czyli
to jest czysta
idąc...
co, uważasz, że to G B
sytuacja.
Powiem tak, no mi,
N?
No ale to przecież
Tak
dla, dla mnie to by się
tego, Delvex
uważam za G B N.
zgadzała wersja wydarzeń Klapka, szczerze mówiąc.
wyglądał... Delvex wygląda... Delvex widział, jak Kietek wychodził z laba, to o co ci chodzi z Delvex?
No tak.
No to w takim razie Kietek na słupie zabił. A ja tylko wchodziłem.
E, bardziej na Poisonerze niż na
Nie, Kietek na
Lewej.
słupie, jeśli już.
słupie nie mógł zabić, bo wtedy wleciał przecież ten Poisoner na wpadce i G B N i Kietek byli razem wtedy, więc...
No to Poisoner mógł wlecieć, no.
A ja byłem na lewo.
Ale, ale G B N nie mijał A T M a w tej drugiej rundzie, co mówili, że padł Poisoner, no.
No bo ja nawet, ja nawet nie minąłem A T M-a w tamtej rundzie przecież, Amongo.
Wtedy musiał być Quitek.
Ale w poprzedniej wpadka padła chyba.
Jak ja byłem po lewej teraz, Eybi.
Ale ja wtedy nie... Ale nie rozumiesz, Amongo, jeżeli A T M umarł od Poisona, to ja nie mogę
Ale biegłeś na prawo przecież.
Tu.
spoisonować A T M-a. Bo ja nigdy nie miałem z nim kontaktu.
Quitek biegłeś na prawo przecież, jak wybiegałeś z
Ale jest dwóch zabójców, więc
Ja
elektryka.
A, ma, a co masz dwóch poisonerów?
skręcałem w dół.
Nie, no jest Poisoner i może być na przykład Super. Albo może być na przykład jakiś inny zabójca.
Nie wiem, pany, co robimy.
Nie wiem, ja to skipuję.
No nie wiem.
Bo jak teraz...
Ja głosuję na G B N-a.
Ja na G B N-a.
Bo, że tak powiem, kwestia Klapka po prostu dobrze mi pasuje.
Znaczy, ja pierdolę, ja nawet nie zabiłem nikogo.
Hmm.
No to...
Ale nie przyznawaj się, jak zginiesz, że jesteś
Wtedy.
No nie zdążyłeś.
kurwa impostorem.
No dobra. Hmm, no to co? Co mogę powiedzieć? Czy jeszcze dauzować? No, to jest pytanie. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Dobra. Dobra, walimy. Kurda no.
Dobra, dobra, czekajcie. E, trzy osoby, które były w O dwa, niech się, niech powiedzą, bo były na admin stole.
E, Quitek, Wixa, ja i Quitek właśnie zabił Wixę.
No.
E, tak, e, A B tego nie zabił na sto procent.
Ja byłem na Weaponsach i Amongo praktycznie dwie sekundy temu
Klapek też tego nie zrobił.
Na Weaponsach były dwie osoby.
wyszedł.
Delvex też tego nie zrobił.
No, Amongo wyszedł dwie sekundy te temu z Weaponsów.
Dwie osoby były na Weaponsach. I kto, i kto był na labie? Bo jeszcze dwie osoby powinny być na labie w tej okolicy, mniej więcej jakieś pięć sekund temu.
Ja i Delvex.
Ty i Delvex, czyli, na, czyli te trzy osoby, co były na O dwa, wśród nich jest osoba, która umarła i kto to mówił, że był?
Kietek.
E, ja byłam, Quitek był i Wixa była i Quitek zabił właśnie Wixę.
No to musiał Kietek zabić, no.
No to wszystko by się w sumie teraz zgadzało, nie?
O.
No dobra, no to trzeba. Walić Quitka w końcu. Nie trafił.
Nie chcę.
O, <laughs> jeszcze strzelić próbował.
Jakby to jestem mistikiem, nie spajem.
Eee, jeśli on nie trafi, no to jeszcze musimy mieć Juggernauta albo... No tak, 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 bo on był impostorem.
Albo glitcha.
Juggernauta albo Glitcha, Glitcha, no.
Znaczy, ogólnie tak, jeszcze jedna informacja. Delvex, mam pytanie, dlaczego w poprzedniej rundzie, jak, jak odpalił się generator, to ty pobiegłeś do O dwa na dół?
E, który generator?
No ten y, drugi bodajże. E, jak się, no jak wiesz, tak był alarm, no który generator? Kurwa, no alert generatora, stary, no.
Nie generator, tylko ten.
Hmm, teraz muszę jeszcze jedną osobę podpalić.
Reaktor, a.
Będziesz się czepiał o słówko. Generator, reaktor, jeden chuj. Pobie- y, wszy- wszy- wszyscy pobiegli na górę, ty jeden pobiegłeś na dół.
<laughs> Dobra.
Dlaczego?
Bo ja nie biegam przeważnie w tamto miejsce.
No ale czasami musisz tam pobiec. No jakby to...
Tłumaczenie w sumie.
Nie no, ja zawsze wolę zrobić te zadania wszystkie, nie?
Chujowe wytłumaczenie.
I potem już mogę sobie latać.
No dobra, ale jak tego nie zrobisz, to wszyscy zginą.
To jakie biegłeś zrobić wtedy zadanie?
Zawsze ktoś to wyłącza.
Jakie biegłeś zrobić zadanie?
Teraz nie ma na pewno traitora.
E, ale w którym stronę szedłem?
E, teraz na pewno nie ma traitora, bo...
Nie, bo i, i, jeśli mówisz, że biegłem w stronę dołu, to wiesz, muszę wiedzieć jakie zadanie, bo w jakim miejscu, żebym tego...
E, bo jest, był jeszcze impostor.
Powiedziałem ci na początku, w O dwa.
Było dwa?
Tak, pobiegłeś na dół do O dwa. Nie.
A, to miałem śmieci.
Mhm.
Ja cały czas...
A co myślicie, że to Delvex mógł zabić?
Ja, ca...
Jest to możliwość, no.
ja, cały... ja cały czas mam strzałeczkę na klapku.
Możemy zaryzykować, bo mamy siedem osób, z czego dwóch typów padło
Ja, ja cały czas mam strzałeczkę na klapku i
No na pewno mamy
więc...
zawsze wiem, gdzie on jest.
dwóch...
I tak na pewno był rolą zabijającą. No.
No.
Ale mamy też jednego impostora mniej, więc można to też w sumie
Ja jestem, tra...
No.
ja jestem trackerem, mam strzałkę na klapku, biegam z nim już
skipnąć.
Nie wiem, jak uważacie.
tak od początku.
Dobra, co robicie? Wow.
A, okej, to trackera wrzuciliście.
Trudno, i tak nic nie szkodzi.
Aha.
Jest nas, jest nas sześć osób, jest jedna osoba zabijająca jeszcze, więc luzik.
Ej.
Teraz już pięciu chyba.
Nie, sześć, bo było nas siedem.
Sześć?
Lecimy do świateł. Tu, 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 tu. Do świateł idziemy sobie. Jak gdyby nigdy nic. Ale strasznie długa runda. Kurda, czemu akurat jedyna Luna tu poszła? No nie wytrzymam! Coś musi być w tym adminie.
A,
Aaaa!
Karigoda nie. Karigoda to działa tylko raz przed głosowaniem. Nic więcej.
Klapek, ja mam do, Klapek, ja mam do ciebie pytanie, nie?
No.
To działa tak, że
Ten arsonista jest broken!
Klapek-
Dajcie wytłumaczyć ten medium, bo ten Karigoda nie ogarnia jeszcze tego. Bo to działa tak, że przed głosowaniem, jeśli ciała są i ty użysz te medy meditate, nie?
Medium?
To widzisz ich duchy jeśli przed zgłoszeniem. Jeśli zgłosisz, to już widzisz.
No dobra, a czemu jak Karigoda był hunterem i zrobił taski, to ten nie, pokazało?
Właśnie, właśnie. Nie, nie, Czekajcie, Nie kliknęli
No bo, go, no bo go kliknęli w takim razie, zanim się
Kliknął go w ostatnim
mnie, nie kliknęli mnie.
Ja kliknąłem, ja kliknąłem.
momencie kiedy? A,
Ale... A, no właśnie.
A ja mam do ciebie, Klapek, pytanie, nie?
Momencie przed zgłoszeniem.
Kurwa, o- przy ostatnim zadaniu?
Bo jak ja wbiegnąłem, jak ja wbiegałem do laba, to ja tylko na chwilę kliknąłem A, bo zobaczyłem mojego teammate'a i od razu kliknąłem D, to było mniej niż milisekunda. Na jakiej ty podstawie stwierdziłeś, że ja uciekałem od tego ciała?
No właśnie to było dziwne, bo on nie uciekał nawet.
Ja, ja przebiegłem przez i podeszłem do ciała.
Ej, wejdźcie sobie na pogadanki, zobaczcie klipa, <laughs> kurwa, swojej gry.
A to jest akurat piękny klip.
Swaper, nie super.
<laughs> Super.
Uuu. Egze na A T M. A myślę, że to będzie bardzo proste. A co względnie proste. Jeszcze dostałem tarczę od kogoś, to brzmi idealnie.
Mm. Dobra, jestem A T M. Hmm. Oho, ktoś wstał. Oho, oho, oho. <laughs> Jak cała grupa idzie do tego przycisku. Dobra, kto to zrobił?
Nie! Wpadka ją zabiła!
Wpadka zabiła Luna.
Wpadka zabiła Lunę?
Przy przycisku. Wpadka zabiła Lunę przy przycisku.
Tak? Ajajaj, no a, a kto...
Co to w ogóle miało
Przy jakim przycisku?
Ale o co chodzi teraz?
Zabiłaś ją, widziałem w ostatnim momencie.
zabiła.
Zabiłaś Lunę, myślałem, że to A B, ale on zgłosił przycisk, to ty zabiłaś.
Przy jakim przycisku?
No.
Ale co, w sensie, że Luna była medykiem?
A czekaj, kto tam jeszcze był?
Poczekaj, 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 poczekaj.
Kto jeszcze był przy tym przycisku?
Na środku przecież Luna żyje.
Ja A T M, Wpadka.
Luna nie żyje.
Nie, Luna nie, żyje.
W ostatnim momencie A B i wpadka podbiegli do przycisku.
Nie żyje.
Nie, ale nie, mnie, za, mnie zastanawia, czy jeszcze tam A T M nie mógł walnąć
A B zgłosił przycisk, wpadka zabiła
No A T M tam był, mi się wydaje, że A T M, A T M
przypadkiem.
nie.
Dobra.
jako pierwszy za Luną wybiegał.
Nie zabiłam nikogo teraz, nie
No właśnie.
A T M wybiegał jako pierwszy za Luną.
Dobra.
Wpadka.
Nie, jestem...
Nie zabiłam!
No właśnie, kurde.
jestem stópkarzem, investigator,
Wpadka.
O.
wpadka zabiła na sto procent.
No.
Nie, nie zabiłam! Naprawdę nie zabiłam teraz.
Dobra, bye bye A T M, ale wpadka to była, tak.
Dobra, jak czekaj, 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 stop, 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 stop. Jak jesteś investigator, to zgin teraz.
Ale jak mam zginąć? To może mnie strzelić.
No, no to
No, powinni cię zabić.
Ale generalnie
Powinni cię zabić.
No to zabiją, ale teraz nie jest komfortowy moment.
Nie zabijecie mnie, jak to jesteś ty i wpadka.
Nie no, mi to,
Żeby go
Głosuję na A T M, bo za
dla mnie, dla mnie bardzo podejrzany A T M jest, kurczę.
Nie, to wpadka była!
A T...
A B ty egzekutorze, A B jest egze, na pewno.
Mówię wam, że wpadka była!
Jakim egze?
Widzicie, wpadka była!
Nie, a to możliwe, że strzelał na Eybiego, nie wiem.
Nie no, wpadka to była!
Nie, mi się wydaje, że A T M teraz się wyjebał.
Stałem przy przycisku, patrzyłem, żeby specjalnie nie zgłaszałem przycisku, żeby Luna sama go zgłosiła, bo się spodziewałem, że impostor zabije Lunę.
O, no bo się wyjebali. Nie wiem, ja skipuję.
Nie, nie, no wy sobie jaja robicie przecież.
Czyli drugim jest Junior?
Cóż,
Nie, mnie nie było nawet tam, stary, w sensie w momencie zabicia, tak?
Naprawdę nie.
Ja dopiero biegłem z nimi.
Co to jest za granie jakieś?
No bywa.
Ale chujnia no. <laughs> Wyjebali mi cel, a było tak blisko!
Przebiłem ci rękę.
Ale sad. <laughs> A było tak blisko.
No autentycznie nie chce mi się grać, takie wypierdalanie za nic, no nie wiem.
Nie denerwuj się, zaraz to
Za nic. Wszystko- wszystko będzie dobrze, wpadka.
No bo ktoś zacznie krzyczeć, że ja zabiłam, mimo że ja nic nie zrobiłam.
Będzie dobrze.
Spokojnie wpadka, to, się, to średnio się zdarza raz na każdą sesję gry. Że ktoś kogoś wywala za nic.
Już więcej się nie wydarzy.
Przyzwyczaj się.
O kurde no. Ale było był S.
Dajcie mi zrobić te kamyczki!
O jest.
Delvex skakiwał do Wenta.
E.
Jedyne co mi to powiedziało, to jedynka w niku ostatnio. W kiblach. Widać yy, było jedynka przez ścianę.
A nie mamy inżyniera?
Nie, bo jakby był...
Nie, bo ciało obok było i jedynka przez ścianę była widoczna. Nie wiem, sorry.
Delvex.
Mhm.
Delvex.
Jedynka przez ścianę. No dobrze.
Swoją drogą wpadka mówiąca o bezpodstawnych oskarżeniach to też
No dajcie mi zrobić, dajcie
<laughs>
jest dobry prank.
Znaczy mógł być to super czy coś, ale wyglądało, jakby wpadka zabiła Smurfeki.
Nie no, skoro skoczył do Wenta, no to... A, a tam, wtedy super.
No wtedy tak.
dajcie mi T T zrobić te kamienie.
Mógł być.
Kamienie, które... Jakie kamienie? Tu są?
Dobra.
<laughs> Wex jeszcze na niego zagłosował.
No kamienie, raz mnie Time Master cofnął, drugi raz spotkanie. No a.
A, meteoryty.
Nie, specjalnie kamienie. Szlachetne.
Kamień szlachetny. Szlachetna. To nagle jesteś jesterem? No jak wyleci, jak zginie mój cel, to wtedy staje się jesterem. Zawsze tak było. Mm, Karigoda. Hmm. Kurde, no nic z tego nie będzie już. Sadgę. Szkoda. O, Wiksa zginęła właśnie.
E, Wiksa leży przed...
Eee, to, to był bait.
Czemu?
A?
No sekundę dokładnie ma ten kill.
Okej. Makes sense.
Karigoda potwierdzi.
Wydaje mi się, że ostatni, ostatnia osoba została właśnie
A możecie głosować na kogo chcecie.
A gdzie, gdzie, gdzie
zabijająca.
Wystarczy, Eybi, że ty zagłosujesz.
w ogóle Wiksa była?
Co, co, jak ja zagłosuję?
To zagłosuj po prostu.
Dobra.
A gdzie w ogóle Wiksa była?
W specimenie?
Ale pamiętajcie, że to może być też jakiś taktyczny super.
Znaczy przed
Nie.
Bo takie
adminem widziałem jej ciało.
Możecie skipnąć.
dziwne jest te kile.
Możecie skipnąć, nawet się nie zastanawiajcie.
Ale, ale ja Kwitka widziałem przez, przez chwilę.
No właśnie.
No nie wiem.
Ja go mijałem przy O dwa.
Tak, tak samo ktoś jeszcze jedna osoba tam była, ale nie pamiętam kto.
Jak A B jest teksy, to fajnie to rozegrał,
Nie.
No Karigo, Karigoda, ty też byłeś
że do samego końca czeka.
Mi się, za, mi się właśnie wydaje, kurde, że to
przecież w tym O dwa coś tam gdzieś.
Byłem.
No.
takie trochę...
Karigoda w, ta, w tej sekundzie, kiedy padł kill, był ze mną na Witalsach, więc no.
Skipnij Amongo, co tam będziesz.
Właśnie, no skoro tak, to jest pomiędzy Amongo a Kietkiem, tak?
Co?
No.
Dobra, Amongo, skip.
Jeśli ja, A B, Karigoda, Clear?
No wtedy tak, bo...
Grozisz mi, Vexi?
Tak, no albo, albo Amongo, albo Quitek, no.
Skipuj, nie ma czasu, skipuj.
O, wow!
Kurwa!
Nie, no co ty odjebałeś?
Byłem Time, Time Lordem byłem, chyba to było
To jest.
Ja pierdolę, nie mogę, kto Vexiego dał?
oczywiste. Kto na mnie zmienia?
Przecież on sprzedał impostora.
Nie. Marnowałem wszystkie kurwa głosy.
Ja pierdolę. To jest w ogóle moim tarczownikiem. Nie pamiętam, kto by mi dał tarczę. A ja zgłaszałem już przycisk, ja ale jako chyba Jester nie mogę zgłaszać przycisku.
To nie powinieneś tu Karigoda stać. Nie no, zginie Karigoda. No i co kurwa, co myślicie sobie? <laughs> Wszyscy w trójkę, tak o, lewo, prawo, góra, dół. <laughs> O, i co my widzimy tutaj? O!
Nie ma za co.
Dobra, nie no, koniec już nie.
<laughs> Co my tu widzimy? Jakiś czerwony nick taki dziwny. Ciekawe, co może to oznaczać.
Podziękuj za dodatkowe dziesięć sekund życia.
To co, wypierdalam Amongo dla pewności.
Tak, tak, tak. Tak, Amonga.
Dla mnie A B jest podejrzany. Dałem mu tarczę, ale coś mi...
Sekretny no. współpracownik impostorów.
Czemu ja nie mogę strzelać?
Nikt mnie nie zabijał, kurde.
Bym wszystkich teraz trafił.
Eybi, byłeś tym egze, czy
Ta, byłem egze, kurna, i zajebaliście mi A T M-a, który by wyleciał. No nie wytrzymam!
Nie, ale teraz to chodźcie, zag... Ej, Chodźcie zagranie zagrałem.
wow.
Na siebie zagłosowałem zamiast na kogoś.
Przepraszam, Przepraszam, wpatka, zbyt spocone lobby chyba dzisiaj jest.
wow. No niestety, wpatka.
Nie, no, ale to jest bzdura z tym, To jest bzdura z tym nickiem prześwietlającym przez ściany.
Przepraszam, Delvex też.
Wex, nie cheatuj.
No akurat w labie ten went jest mega.
ej, to nie, ej, przepraszam bardzo, Delvex, to jest część jakby gameplayu, bo tak jest gra zrobiona, więc czemu
Prawda.
Masakra no, jakaś, że ten nick przez ściany prześwituje.
tak samo, E, tak samo Delvex, nie zrobiłeś e, na początku kluczyków jako jedyna osoba, też wiedziałem, że
no, tak to działa.
Nie, ja wszedłem na kluczyki.
Odbiegłeś.
No bo zrobię, budowałem, że zrobiłem.
A to nie wiem.